Cześć, z tej strony Karol, a to mój kanał Progresja Remisowa. O co chodzi w tym kanale? Otóż testujemy tutaj system progresji na remisy, skupiając się na długoterminowej strategii. Nie gramy na jedną czy dwie drużyny, stawiamy na masę. W tej chwili w grze jest 45 aktywnych progresji, a 20 już zamkniętych zyskiem. Przejdźmy teraz do Excela. Żółte pola to mecze oczekujące, zielone wygrane oraz czerwone przegrane. Plik Excel do wglądu dla każdego w opisie filmu poniżej. Obecnie gramy głównie ligę brazylijską, pierwszą i drugą, drugą ligę argentyńską. Dlaczego akurat te ligi? Tutaj sezon dopiero się zaczyna lub jest na wczesnym etapie, w przeciwieństwie do większości lig europejskich, do których wrócimy później. Dodatkowo będę korzystał z menadżera progresji, gdzie dodane są wszystkie drużyny, aby nie przegapić żadnego meczu i mieć porządek w statystykach. Jeśli chodzi o samą progresję, przewidziałem stały zysk na każdym etapie, który będzie się wahał między 50 a 70 zł na czysto. Maksymalny koszt pojedynczej progresji będzie wynosił około 6000 zł, co się przekłada na 13 etapów, a więc aby sobie pozwolić na jedną wpadkę, musimy zakończyć pozytywnie 100 progresji. Zapraszam wszystkich nowych widzów do udziału w konkursie, do wygrania 500 zł codziennie. Konkurs jest całkowicie za darmo. Aby wziąć udział, wystarczy subskrybować kanał oraz podać 5 typów na remisy w jednym komentarzu pod ostatnim filmem. Mecze muszą się rozpocząć i zakończyć między 12 w nocy i 12 następnej nocy. Komentarz z typami należy wysłać minimum jedną godzinę przed rozpoczęciem pierwszego meczu. Minimalny kurs na remis to 3. Nie gramy trzecich i niższych lig. Konkurs oczywiście tylko dla osób pełnoletnich. Wygrana jest przyznawana tylko za pełne trafienie 5 na 5 remisów. Wypłata nagrody natychmiast po rozstrzygnięciu. Na dzisiaj to już chyba wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.